Dzień dobry. Witam naszych czytelników, wszystkich czytelników, a od niedawna także widzów. Ja się nazywam Roman Ciepliński, jestem redaktorem naczelnym w Kurierze Szczecińskim, a naszym dzisiejszym gościem jest marszałek zachodniopomorski Olgierd Geblewicz. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry bardzo serdecznie Państwa. Witam, bardzo się cieszę, że mogę, że mogę dzisiaj z Państwem uczestniczyć.
Dziękujemy, że znalazł pan dla nas czas.
To dla mnie przyjemność.
Dziękuję. Panie marszałku, dużo ostatnio jest o panu w mediach.
Tak, albo nie wiem, czy tak do końca o mnie, tylko czy, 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 czy mam takie głębokie poczucie, że często jestem tylko taką twarzą różnego rodzaju ataków, podczas gdy, gdy prawdziwymi, prawdziwymi bohaterami różnego rodzaju no, ataków, agresji, czasami wręcz przemocy słownej są osoby gdzieś, które formalnie nie mogą wystąpić w żadnym materiale, natomiast, natomiast dzięki, no, niestety dzisiaj social mediom potem są wklejane dopiero i, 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 i to jest takie bolesne, że stanowię taką przykrywkę do ataku prawdziwego, bo ja, ja wie pan, ja jestem politykiem tym samorządowym, bo tak sobie wybrałem od wielu lat i ja nie jeden atak przeżyłem, natomiast, mm. natomiast na pewno bolą te ataki, które formalnie są na mnie kierowane, a wiemy, że nie jestem ich obiektem.
No, dotyczy to także pośrednio, pośrednich ataków, bo niekoniecznie tutaj pan musiał być bohaterem i niekoniecznie negatywnym, ale ja oczywiście nawiązuję do sprawy, która wzbudza duże emocje, do sprawy Krzysztofa F. No, dzisiaj używa się tego nazwiska już, ale poprzestańmy na, na tym inicjale, no i świętej pamięci Mikołaja. Opozycja zarzuca panu, a także niektórzy publicyści, że wtedy, kiedy był na to czas, pan nie dopełnił rzekomo swoich obowiązków.
No to jest właśnie, to jest właśnie ta kłamliwa narracja, której ja mam być bohaterem, a wiemy doskonale o to, o tym, że ta sprawa taka bardzo bolesna, kryminalna, nie dotyczyła zupełnie Krzysztofa F. jako mojego pracownika i nie dotyczyła zupełnie urzędu, natomiast dotyczyła takiej najbardziej chronionej strefy, jaką jest naruszenie dobra dziecka, i przecież ona nie została przeze mnie utajniona. Mało tego, ja miałem wiedzę tylko i wyłącznie takową, że Krzysztof F. Dokonał, najpierw było podejrzenie, a następnie stwierdzenie popełnienia przestępstwa, czy przestępstw, może powiedzmy w Liczbie mnogiej, nie znając żadnych szczegółów. To sąd zdecydował, mało tego, na wniosek prokuratury, żeby ta sprawa była objęta absolutnie ścisłą klauzulą tajności. Więc mnie ta tajność również obowiązywała.
Jak to się stało, że ta sprawa wypłynęła po takim czasie?
Ja nie mam cienia wątpliwości, że był to atak polityczny na matkę Mikołaja Filiksa, która rozpoczęła kontrolę w lasach państwowych i tym samym nadepnęła na obszar, na odcisk politykom Solidarnej Polski, którzy za obszar lasów państwowych wiemy doskonale, że odpowiadają, bo od kilku dni starają się sta- stawiać w roli obrońców lasów, co jest o tyle śmieszne, że, że mamy do czynienia z największą wycinką lasów w historii, w historii R P i ja nie ukrywam, byłem nie tak dawno w Rumunii, w Transylwanii, która zawsze kojarzyła mi się z tym, że, że, że jest tam pełno lasów, a się okazuje, że Ceaușescu wszystkie lasy wyciął i zaczynam z przerażeniem myśleć o tym, że być może nasze puszcze skończą bardzo podobnie. Wracając, mieliśmy do czynienia z zorganizowaną i to było widać, to zresztą jest dzisiaj udokumentowane, prokuratura już dawno się powinna tym zajmować, z wyciekiem kontrolowanym najprawdopodobniej z prokuratury lub służb, które prowadziły tą sprawę. I została ta sprawa przygotowana, przygotowana do ataku medialnego, bo ten dwudziesty, to był, o ile mnie pamięć nie myli, czwartek, ja doskonale ten dzień pamiętam. Od szóstej trzydzieści rano nastąpił zorganizowany atak na poziomie wszystkich mediów, które, no, które finansujemy, a więc które są podporządkowane w chwili obecnej rządowi. Poczynając oczywiście, forpocztą było radio niesłusznie nazywane Szczecin, a potem już mieliśmy do czynienia z telewizją T V P Info i z całą masą troli uruchomionych do tego, żeby wklejać, żeby wklejać wizerunek matki, po to, żeby jednoznacznie było wiadomo, kto jest ofiarą. No i był to, myślę, dla mnie trudny dzień, ale jestem sobie w stanie tylko wyobrazić, jak czarnym i tragicznym dniem musiał on być dla świętej pamięci Mikołaja. I od tego się tak naprawdę wszystko zaczęło i ja mam nadzieję, że ta sprawa po pierwsze nie zostanie przemilczana, ale że ona prędzej czy później przez niezależne, niezależną prokuraturę i niezależny sąd zostanie właściwie oceniona, bo ja napisałem wtedy tylko, byłem bardzo, bardzo powściągliwy, ale napisałem, że to jest powtórne wyrządzenie dziecku krzywdy. Znaczy to są hieny, które wykorzystują dziecko, które powinno być w sposób absolutnie szczególny chronione. I, i to jest, to jest o tyle bolesne, że Znaczy, dla, dla, nawet nie, nie powiem bolesne dla mnie, bo mhm. ja też mam trójkę dzieci, które gdy czytają, że ich tata rzekomo krył pedofilię, co jest, co jest skandalicznym nadużyciem.
Panie marszałku, sprawa jest w toku. Miejmy nadzieję, że zostanie uczciwie wyjaśniona.
Ja tylko, ja tylko powiem, że ja będę mhm. swoich, pomijając, że moje mhm. dobra osobiste w tym ma, mają naprawdę najmniej mhm. wspólnego, ale po to, między innymi, żeby te wszystkie osoby odpowiedziały nie tylko za śmierć Mikołaja, ale też za, e, za chociażby nawet używanie mojego wizerunku nie, w sposób nieprawdziwy. Mhm. Ja również e, będę dochodził swoich dóbr osobistych na drodze zarówno cywilnej, jak i karnej, e, po to, żeby każda z tych osób nie czuła się już więcej bez, bez, bezkarna.
Jest pan marszałkiem od dwa tysiące dziesiątego. Jakie były wtedy największe wyzwania stojące przed Pomorzem Zachodnim, a jakie są dzisiaj? Czy w ogóle można to porównać? Jednak minęła dekada ponad.
No, ja powiem tak, ja, my jesteśmy absolutnie w zupełnie innym miejscu. Znaczy, e, e, ja, ja powiem, jakie były wyzwania, nawet, nawet nie tylko w dwa tysiące dziesiątym, ale w dwa tysiące drugim, jak pierwszy raz zostawałem radnym, akurat jeszcze w mojej rodzimej gminie Goleniów, potem w dwa tysiące szóstym, kiedy pierwszy raz zostawałem radnym sejmiku, że my wtedy, mało kto pamięta, mieliśmy dwudziestokilkuprocentowe bezrobocie i wszyscy moi koledzy pod koniec lat dziewięćdziesiątych, którzy kończyli studia, wyjeżdżali. Albo wyjeżdżali, akurat przed chwilą napisał do mnie, napisał do mnie mój przyjaciel z Wielkiej Brytanii, ale to była Irlandia, to, to była Norwegia. Albo wyjeżdżali do, do Poznania czy do Krakowa, gdzie mogli podjąć pracę w swoim zawodzie. Ja jestem z pierwszego zawodu prawnikiem. I a ja, a ja powiem tak, ja, ja się uparłem i powiedziałem, że ja tu zostanę, bo kocham Pomorze Zachodnie i uważam, że jak wszyscy wyjadą, to nie będzie miał kto zmieniać tego Pomorza Zachodniego. I, i wie pan, panie redaktorze, z takiego punktu widzenia już trochę takiego dinozaura w tym samorządzie, zresztą często mam tą refleksję rozmawiać z panem prezydentem Krzystkiem też, który, z którym razem kończyłem w tym samym roku prawo na Uniwersytecie Szczecińskim, że, że chyba to samo nam przyświecało, to znaczy, że trzeba zostać i po prostu zmienić to, to miejsce, że, że to nie jest tak, że my tu nie mamy, mamy oczywiście dużo barier, ale mamy też dużo silnych kart, które prędzej czy później, jak mądrze będą wykorzystane, muszą zaskutkować, bo kiedy my, ja pamiętam doskonale, że już pod koniec lat dziewięćdziesiątych takie regiony jak Dolny Śląsk, nawet Śląsk, który zamykał kopalnie, ale jednocześnie tworzył nowe miejsca pracy, tam powstawały parki przemysłowe, Małopolska i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
A my byliśmy jedynym regionem, który w ogóle nie miał swojej specjalnej strefy ekonomicznej.
Ale wiele się zmieniło.
Tak, ja, ja i moją ideą od samego początku, właśnie od samego tego Goleniowa, ja się uparłem, że zrobimy tam park przemysłowy i go zrobiliśmy. Mm. Miałem świetnych, wspaniałych e, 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 współpracowników e, i e, świetnego e, burmistrza Andrzeja Wojciechowskiego i to, i to zrobiliśmy. E, jak, jak przyszedłem do województwa, to mówię, my musimy to zrobić na całym województwie. To nie może być tak, że tylko w jednych miejscach, tam gdzie się już udaje coś robić, będziemy w stanie zapewnić ludziom pracę, bo jeżeli nie zapewnimy ludziom pracy, w szczególności młodym, to nie wyjadą. A jak, a, a jak wyjadą, my nie jesteśmy jakimś gęsto zaludnionym regionem. My jesteśmy wielkim powierzchniowo, ale wciąż o, o stosunkowo niskiej populacji regionem.
Zmiany widać w samym Szczecinie, panie marszałku.
I dzisiaj, dzisiaj to widać w każdym, w każdym miejscu tą zmianę. Znaczy, przede wszystkim to, co w mojej ocenie wciąż najważniejsze, ja podkreślam, uważam, co się zadziało, to jest to, że nam się udało stworzyć, przyciągnąć tyle inwestycji, które kompletnie przebudowały naszą gospodarkę. Bo my byliśmy tradycyjnie, co było naszym kłopotem? Że, że my mieliśmy dwie nogi, ro, tą rolną i morską. Rolnictwo, czyli P G R-y, yy, upadły, stworzyły nam gigantyczny problem bezrobocia, w szczególności na obszarach wiejskich, a gospodarka morska w całej Europie zaczęła się chwiać, stocznie zaczęły padać w bardzo wielu miejscach yy, i to spowodowało, a my nie mieliśmy żadnej alternatywy. Dzisiaj, yy, a przy takim położeniu, dzisiaj tak naprawdę jesteśmy logistycznym hubem, jesteśmy największym producentem zielonej energii, ale nie tylko. Jesteśmy hubem do produkcji wszystkich komponentów, od łopat poczynając poprzez gondole, poprzez, mało kto wie, że, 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 że nasza szczecińska firma, z, oczywiście z kapitałem duńskim, bo Duńczycy są tutaj mocnym liderem, jest największym na świecie opera-, dostawcą automatyki do, do farm wiatrowych. I dzisiaj powinniśmy być z tego dumni, że my przebudowaliśmy naszą gospodarkę na nowoczesny, zielony, zielony styl. Okej, nie mamy najwyższego P K B w Polsce, ale P K B jest tworzone przez ciężki przemysł.
Panie marszałku, ale pan jest dumny z tych inwestycji, a opozycja zarzuca panu gigantomanię. Buduje pan siedzibę, nową siedzibę Urzędu Marszałkowskiego, rozbudowuje pan Teatr Polski, buduje Centrum Nauki na Łasztowni.
No i ja traktuję to jako komplement. Znaczy ja uważam, że my nie, nie mamy w ogóle powodu nie mierzyć wysoko. I teraz tak mówiąc zupełnie po kolei. Przepraszam, teatr? My jesteśmy jedyną stolicą regionu bez nowoczesnej sceny teatralnej. Bo oba nasze teatry, czy, czy możemy też mówić o Kanie, czy teatrze kameralnym, ale mówimy o tych głów-, głównych instytucjonalnych, a więc Teatr Polski, Teatr Współczesny, do, do dziś funkcjonują jak cyganie w adoptowanych pomieszczeniach. Jedno było lożą masońską, drugie jest muzeum.
Przepraszam, my chcemy być nowoczesną metropolią i nie mieć nowoczesnego teatru? Nie dla mnie argument.
A, Szcz- a Szczecin słynie z teatrów.
Oczywiście, my jesteśmy naprawdę w tej starej części, ja to za parę miesięcy już będzie, będziemy chcieli to pokazać, tam będzie pokazana historia Teatru Szczecińskiego, tego też kto u nas grał, jakie osoby u nas wyrastały i rozwijały skrzydła i naprawdę zachęcam do tej retrospekcji, bo zobaczymy, zobaczycie Państwo, zobaczymy my, nie tylko tą nowoczesne sceny, które teraz wybudujemy, czy kończymy budować, ale też tą całą historię, z której powinniśmy jako Szczecinianie być dumni. Jeżeli mówimy o Morskim Centrum Nauki, to w jaki sposób zbudować potencjał łasztowni, jeżeli nie będzie tam również inwestycji publicznych, takich, które dla mnie są w ogóle esencją, bo, bo jeżeli chcemy zatrzymywać nowe pokolenia, to my musimy je też dobrze ukierunkować pod względem ich przyszłości. Morskie Centrum Nauki to ma być miejsce, które będzie ciekawiło nauką. I ja jestem pewien, że to będzie miejsce, które będą całe szczecińskie rodziny odwiedzały bardzo, bardzo często i zrobię wszystko, żeby tak było, ale jednocześnie pokazujemy też, że no, Szczecin to jest nowoczesne, nowoczesne miasto z dumną morską tradycją. Jak to jest dla kogoś gigantomania, to okej, ja się tutaj nie zgodzę.
Są, są też entuzjaści tych projektów.
Są też, tak, ale jest krytyków bardzo dużo, tylko ja pamiętam, jak, jak y, y, czy powstawała Filharmonia, czy nawet Centrum Dialogu Przełomy, kiedy to, tych krytyków jest zawsze milion.
I
Tylko na końcu, jak wygrywamy pierwsze nagrody w nagrodach architektonicznych, to o Szczecinie jest głośno. Jak ludzie przyjeżdżają tutaj, żeby oglądać y, y, naszą architekturę, to cieszy. Pamiętamy przecież piętnaście czy dwadzieścia lat temu my cierpieliśmy na to, że my w ogóle nie mamy tutaj w Szczecinie turystów. Hotele padały. Dzisiaj hotele są pełne, a powstają nowe, bo przyjeżdżają cały czas turyści. Więc e, może to jest gigantomania. Kończąc temat, e, temat siedziby, ja byłem przez, jestem dwanaście lat <laughs> marszałkiem, przez jakieś dziesięć byłem cały czas krytykowany za to, że pan jest za mało odważny i pan nie buduje siedziby. Ja powiedziałem, ja to zbuduję, ale w takiej sytuacji, kiedy będzie, kiedy będę wiedział, że to nie jest kosztem innych inwestycji, żeby mi nikt nie zarzucił, że, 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 że ja chcę sobie biuro piękniejsze mieć, bo to zupełnie nie o to chodzi. My chcemy stworzyć efektywny urząd. I zrobiliśmy to dopiero wtedy, kiedy stwierdziliśmy, znaleźliśmy taką możliwość, żeby sfinansować tą inwestycję z pieniędzy funduszy unijnych. I ona jest w osiemdziesięciu pięciu procentach sfinansowana z funduszy unijnych. Dlaczego? Dlatego, że postanowiliśmy być liderem w Polsce i stwierdziliśmy, my będziemy pierwszym e, urzędem w Polsce, który ma pasywny budynek biurowy. I powiem panu tak, jesteśmy pasywny, to znaczy zużywający osiem razy mniej energii niż typowy budynek biurowy. Ja powiem panu tak, ja jestem dumny, bo za chwilę on już jest oddany, już część pracowników się przenosi do tej nowej bryły, właśnie tej pasywnej. Mało kto wie, ale będziemy o tym mówić, że jesteśmy wśród pięciu budynków w Europie, budynków pasywnych, administracyjnych, o, no tam nie, nie pamiętam, dziesięć tysięcy powierzchni bodajże.
Przepraszam, czy my mamy mieć z tego powodu kompleksy, czy też powinniśmy mierzyć wysoko i być dumni? Ja zawsze uważałem, że to drugie, że jeżeli mamy następnym pokoleniom, naszym dzieciakom powiedzieć, to jest naprawdę miejsce, gdzie możecie rozwijać skrzydła i gdzie możecie osiągać szczyty, no to nie podcinajmy ich, nie mówmy o gigantomanii i tego typu bzdurach, bo to nie jest prawda, bo gigantomanią byłoby tak, gdyby, gdybyśmy my wybudowali budynek czternaście razy większy po to, żeby każdy miał biuro sto metrów kwadratowych, a tak nie jest.
Budynek jest... Panie marszałku, oglądał pan film w T V N-ie o świętym Janie Pawle?
Ja nie oglądałem go całościowo, widziałem, mhm. widziałem przebitki.
Ale jaka była pana reakcja na, na te treści przekazane wówczas?
Dla mnie może zbyt przesadzona była taka aura sensacji przesadnej. Ja, ja jestem taką osobą, która jest, ma świadomość tego, że tak jak rzeczy, tak i ludzi należy, na, na nie należy spoglądać w sposób kompleksowy. I ja nie jestem fanem tych programów takich, takich sensacyjnych, które, które się, gdzie się nakręca emocje i trochę je przesadnie podbija. To, że problem pedofilii w polskim kościele występował, niestety często jeszcze występuje, to wiemy. W jakim systemie żyliśmy, bo, bo tutaj trochę mi zabrakło jednej rzeczy, pewnego też takiego kontekstu yy, tych, w tych lat sześćdziesiątych, gdzie wiemy, że, yy, że de facto, yy, że de facto władze, państwo, prokuratury, sąd, to było wszystko machina podporządkowana P Z P R-owi, obcemu reżimowi. I, yy, i w związku z tym moja refleksja była taka, że, yy, że ten materiał będzie dopro-, znaczy doprowadzi do takich skrajnych emocji, które akurat przy ocenie mhm. e, e, no, tak wybitnych osób, a tak wybitnej osoby, no nawet nie, nie można użyć nawet liczby mnogiej. E, dla mnie, e, myślę, jak i dla wielu milionów Polaków, Jan Paweł drugi był postacią wybitną, e, co nie znaczy, że nieskazitelną, bo nie ma ludzi nieskazitelnych. Każdy z nas popełnia wad-, błędy, każdy ma swoje wady. Natomiast, natomiast co się później wydarzyło, uważam za jeszcze gorsze, bo materiał jest jak materiał. On może być przesadnie trochę podbity emocjonalnie i tak dalej, ale pokazuje fakty. Pokazuje, to było, to było, to było, to było nie okej. Okej, tylko też musimy na to nałożyć kalkę tego, gdzie jesteśmy dzisiaj w tego typu postępowaniach, a jakie jednak były wtedy, wtedy jakby problemy nawet w udowodnieniu, w ściganiu, właśnie w ochronie ofiar, o czym się też nie, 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 niewiele mówi.
Natomiast, natomiast no to jest ewidentnie dzisiaj jakby wykorzystywane też, wykorzystywane politycznie i ja mówię, ja myślę, że jakby ten kontekst znowu nadawania temu, te, te, tego waloru politycznego i ta, ta paradoksalna, znaczy ta, inaczej, ta obrona rzekomo, nie wiem przed kim, bo tak naprawdę poza tym materiałem yy, to ja nie widziałem żadnej siły politycznej tak naprawdę, która by nagle chciała, nie wiem, demontować pomniki, yy, zdejmować nazwy ulic i tak dalej, i tak dalej. Yy, Ale taką narrację się dzisiaj buduje, takiego zagrożenia i tak dalej, i tak dalej. Ja będę na pewno stał jak najdalej, bo ja, yy, bo jeżeli tak zupełnie bez emocji też podejdziemy do tej tematu, to prawda jest następująca, że, że Jan Paweł drugi jednak zdołał być pierwszym Polakiem, który objął stery Kościoła i był tą osobą, która niewątpliwie nie tylko, ja, ja nie twierdzę, w mojej ocenie tych błędów w Kościele, Kościół jest wielką, gigantyczną strukturą na całym świecie, jest tyle, że ja nie wierzę w to, że znajdzie się ktokolwiek na świecie, jakikolwiek papież, który zdoła oczyścić to wszystko, bo to jest proces bardzo żmudny i wymagający tak naprawdę pracy w poszczególnych państwach nad, nad różnymi pro, problemami. Natomiast niewątpliwie Jan Paweł drugi odcisnął gigantyczne, pozytywne piętno na Kościele, ale przede wszystkim e, tak naprawdę gigantyczne, e, zrobił gigantyczną rzecz na rzecz tego, że dzisiaj z panem redaktorem nie e, rozmawiamy na tle, e, na tle flagi e, P Z P R u albo innej e, biało-czerwonej i, e, e, i flagi Związku Radzieckiego, tylko tyle, że nawet jeżeli się spieramy, to się spieramy w wolnej Polsce. I e, ja uważam, że niezależnie, można nawet nie być, można być agnostykiem, ale to trzeba widzieć i doceniać.
Panie marszałku, kwestionowane są źródła, na podstawie których zostały sformułowane te oskarżenia wobec Jana Pawła, a wcześniej Karola Wojtyły, ale zostawmy ten wątek, on pewnie jeszcze będzie wracać w debacie.
Ja nie jestem historykiem, więc, więc panie redaktorze, ja, ja na pewno nie będę tutaj jakby się silił na jakąś wiedzę ekspercką.
Mhm. Mhm.
I, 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 i tak jak mówię, ja dalej uważam, że jak na każdego człowieka, tak i na Jana Pawła drugiego należy spoglądać w sposób kompleksowy. kompleksowy. I, i na pytanie, czy jestem w stanie uwierzyć, że popełnił w życiu jakiś błąd? Tak, jestem w stanie. Mało tego, jestem w stu procentach pewien, że gdyby Jan Paweł drugi żył i gdyby zadano mu pytanie, czy pan, e, czy, czy papież popełnił, czy uważa pan, papież, że popełnił kiedyś w życiu jakiś błąd, powiedziałby tak. Mhm. Bo taki był Jan Paweł drugi. On, on wiedział, że jest, e, jak każdy człowiek, e, Ma swoje wielkie plusy, ale jak każdy człowiek ma swoje błędy, na, bo każdy z nas je popełnia.
Panie marszałku, mamy kampanię już, jest dosyć agresywna. I ostatnie pytanie w związku z tym, jakie ma pan plany polityczne na najbliższe miesiące, lata?
Moje plany polityczne głównie związane są z dobrym przygotowaniem Platformy Obywatelskiej. Jestem szefem regionu Platformy Obywatelskiej, więc moje plany są absolutnie podporządkowane temu, jeżeli mówimy o wymiarze politycznym, żeby Platforma Obywatelska wygrała jesienne wybory w Polsce i żeby odsunąć szkodzący, szkodliwy rząd Prawa i Sprawiedliwości, co jasno i wyraźnie za każdym razem definiuję. Ja, ja jestem samorządowcem z wyboru. Ja naprawdę mogłem być, ubiegać się o dobre miejsca na listach Platformy już wiele, wiele lat temu. I ja, ja zawsze stronię, nie, raczej nie jestem pyszałkowatą osobą, ale nieskromnie powiem, że śmiem twierdzić, że miałbym duże szanse do tego, żeby zostać wybrany, bo, bo tu mogę tylko za każdym razem podziękować moim wyborcom, że tym zaufaniem tak licznie mnie zawsze obdarzali i, i, i śmiem twierdzić, że, że pewnie by mnie obdarzyli. Natomiast, natomiast ja czuję się samorządowcem i chciałbym kontynuować misję w samorządzie, ale żeby to móc robić jakkolwiek sensownie i efektywnie, długookresowo, ta władza musi się zmienić, bo ja nie wierzę w to, że Polska będzie mogła się dalej rozwijać, jeżeli będziemy mieli do czynienia z rządem, który jest jawnie antysamorządowy i który samorząd stara się traktować jak Rady Narodowe przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. To znaczy, że jeżeli będziecie grzeczni towarzyszu, to my wam przywieziemy czek, a jak będziecie towarzyszu niegrzeczni, to czeku nie będzie i z tym czekiem sobie zdjęcia nie zrobicie. No więc e, e, to nie jest, to nie ma nic wspólnego z samorządnością. Ja trochę się na samorządzie znam, bo nie dość, że dwadzieścia już lat w samorządzie polskim jestem, ale też jak pewnie część z Państwa znowu się nieskromnie pochwalę, wie, jestem szefem największej e, frakcji w Komitecie Regionów, a więc w europejskiej ciele, które skupia wszystkich samorządowców z całej Europy. I my dotychczas mieliśmy powody do dumy, dlatego między innymi byłem, jestem wybrany, że my, my stworzyliśmy naprawdę jeden z najsilniejszych samorządów i ja uważam, że, że to jest jeden z tych dwóch czynników, które spowodowały o polskim sukcesie, to znaczy nasza akcesja do Unii Europejskiej i NATO oraz zbudowanie silnego samorządu, samorządu zdecydowały o tym, że nam się udało tak naprawdę przeskoczyć epokę I dzisiaj, kiedy znowu mamy do czynienia z centralizacją, pan redaktor pamięta centralizację, ja pamiętam, jak wszystkie rzeczy trzeba było jeździć, załatwiać do Warszawy. To powodowało, że to, ten system się nie mógł udać. A, a dzisiaj próbuje się robić dokładnie to samo, że za każdym razem największą głupotą, e, remontem małej uliczki w małej gminie trzeba jeździć do Warszawy, znaczy, e, po to, żeby dostać czek. E, to się nie ma prawa udać. Znaczy, więc ja wierzę w polską samorządność, żeby ją, e, żeby ją odbudować, mu, musi wygrać e, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, opozycja, wybory. Bo tu jesteśmy akurat, możemy mieć różne odcienie i w różny sposób się, y, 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 się nie zgadzać z różnymi tematami, głównie światopoglądowymi. O tyle jedna rzecz nas na pewno łączy na opozycji, to znaczy silny samorząd. Y, to jest to, co wszystkim partiom opozycyjnym leży na sercu i to będzie moje zadanie na jesień tego roku.
Panie marszałku, bardzo dziękuję za, za tę rozmowę, że przyjął pan nasze zaproszenie.
Bardzo mi miło.
Dziękuję państwu. Naszym gościem był Olgierd Geblewicz, marszałek zachodniopomorski.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.